Idziemy chyba na trening.
Idziemy, idziemy.
Poprowadzisz nas?
Zapraszam.
Zapraszasz.
No, byliśmy tutaj zimą, nie? Tak się dobrze.
Byliśmy zimą, było trochę chłodniej.
Tak. Chłodniej, tak. Aczkolwiek dzisiaj też trochę popadało. To zapraszam.
To będzie ten film, który, który nigdy nie powstanie.
Powstanie druga, powstanie druga edycja filmu.
Tak? A powiedz, jaka była pierwsza?
Tomeczka, ty jedziesz z nami w końcu na trening?
Tak.
A czemu nie z tym?
No, tak jakoś. Co sądzisz na ten temat?
Dobrze wyglądasz.
Za to jutro niestety...
Biegasz jutro z nami?
O której?
szósta czterdzieści pięć.
Będę biegał za wami kamer- z
Do, dobrze,
Inaczej, Tomeczku, tobie proponuję marszobieg.
kamerą.
Minutka na minutkę. <laughs> Minutkę sobie spacerujesz.
dobrze to wygląda, ale powiem ci, że myślę, że nasi kibice chcieli zobaczyć pierwszą część obozu.
Tak. Minutkę sobie.
Jak byliśmy... O, kiedy? Rok temu.
Nie rok temu, tylko pół roku temu.
Tak, w styczniu. To z Turcja.
Nie, przepraszam, pół, no to tym bardziej, panie kolego. Miał pan pół roku czasu i dalej tego filmu nie.
Tak, a wie pan, co się zachowało z tego nagrania?
Słucham.
Jak Grabek goli cię w FIFA.
Jak przegrywam FIFA. A zachowało się to, jak mnie oszukał w opcjach gry?
Nie.
Słucham?
Nie.
Właśnie.
Nie. Niestety miałem do wyboru opuścić dzisiejszy trening pierwszy albo jutrzejszą siłownię i zgadnij, Piotrek, co wybrałem.
Dzisiejszy trening.
<laughs> Nie, jutrzejszą siłownię.
Powiem ci, że też się jakoś źle czuję.
To zapraszam do autokaru.
Na swoje miejsce?
Ja na swoje idę, tak.
No ale czy ty zapraszasz nas na swoje?
No obok jest wolne, no to proszę.
Proszę bardzo. Prowadź.
Za rok? No.
Równo wszystko miałem.
Ja cię kręcę, tutaj jeszcze w szkole musisz rok być? Fajnie.
Właśnie się dowiedziałeś, że koledzy są tacy młodzi?
Nie, to mnie trochę zastanawia, że jaki stary ja już jestem.
Nie.
<laughs> Ja byłem, zdawałem maturę sześć lat temu. Nie, siedem. siedem lat temu, no. Jak miałem? No, dziewięć. Nie.
No i jak ci poszła matura?
Wiesz co? Ważne, że zdałem.
A też miałeś taką przyjemność jak koledzy, że sobie mogłeś łączyć piłkę z y, nauką?
Tak. E, miałem często tak, że rano właśnie pierwsze dwie godziny to miałem właśnie trening. Jechałem od rodziców do, do, do klubu i tam mieliśmy trening dwie godziny. E, zamiast tego właśnie, nie wiem, czy był sport, czy coś, to ja po prostu miałem trening. I stamtąd od razu do szkoły, do szesnastej, no i po szkole do internatu robić e, zadania domowe, się uczyć, no i na drugi trening.
Okej.
No i tak się wychodziło, że o szóstej z domu i o dziesiątej wieczorem wracałem do domu.
No, chłopaki mają trochę łatwiej. Jednak mimo wszystko.
No, nie wiem dokładnie, jak chłopaki mają, chyba mają wszystko na miejscu, bo ja miałem no, do, do klubu i do szkoły jakieś czterdzieści kilometrów.
Że...
Teraz jeszcze pogadajmy o Euro. Oglądasz?
Każdy mecz, prawie, jak mogę.
Każdy?
Jak mogę, to każdy, tak.
Czyli dzisiaj Brazylia, Belgia, Francja.
<laughs> Brazylia.
Brazylia chciałem powiedzieć, ale to dlatego, że nie wiem dlaczego. E...
Francja, Belgia, no. Chciałbym obejrzeć, ale jest trening ważniejszy pierwszy, może na drugą połówkę się jakoś załapiemy.
A jak typujesz?
Ja myślę, że Francja wygra dwa jeden albo trzy jeden, myślę.
To sprawdzimy po.
No.
Okej.
Na jutro?
Tak, no jutro.
No to myślę, że kurde. Rumunia dobrze gra. Holandia, no powiedziałbym, że nie naj, najlepiej. Nie są tacy... Rumunia taki czarny koń tego turnieju. Ale mimo wszystko myślę, że Holandia wygra to. Ale tylko może jedną bramką lub w doliczonym czasie. A Austria, Turcja, no to kurde, jestem bardziej za, za Turcją. Też myślę, ale też ciekawy mecz, bo obydw, obydwie zespoły bardzo, bardzo dobrze w swojej grupie e, grali. No ciekawe mecze, no nie ma takiej, że bym powiedział, ci na pewno wygrają. A tutaj we Francji to myślę, że Francja wygra, bo jednak tam ma, mają takich zawodników, że powinni, powinni to spokojnie wygrać.
A ja, ja już to wiem, bo mi powiedziałeś, ale tego nie nagrywaliśmy.
No.
Mistrzem Europy będą.
No ja myślę, że Niemcy to, to wygrają. Myślę. Dobrze grają, mają fajny zespół. Ciekawie grają, stwarzają sobie sytuację co, co mecz. Mieli trochę szczęścia w ostatnim, no ale no zobaczymy. Myślę i tak, że do, do finału powinni dojść.
No i zobaczymy. Sprawdzimy.
Sprawdzimy, tak jest.
Co pan tutaj trener ma?
Pomagam trenerowi Piotrowi W, bo przedłużył kontrakt ostatnio i zapomniał o G P S-ach, nie?
Tak? Jak zapomniał?
No zobacz, ile ma skrzynek.
No ile ma?
No ile?
No nie wiem właśnie.
No jedną, a powinien mieć dwie.
Jedną. <laughs> No ładnie. Czyli do gary.
Nie, pierwszy raz każdemu się może zdarzyć, nie?
Czyli też byś mi darował ten obóz zimowy. No pierwszy raz mi się zdarzyło.
No okej, no.
Darujesz?
Daruję. Zobaczymy, jakie będą rezultaty z tego, nie?
Obiecuję, że usunę ten, to, to nagranie kompromitujące cię.
Nie kompromitujące mnie, tylko Grabka, bo Grabek mnie oszukał.
Oszukał, tak?
Przyspieszył swoich piłkarzy w opcjach, a ja o tym nie wiedziałem i przegrałem pięć jeden wtedy. Lepiej.
No tak.
Ale w normalnych warunkach to jeszcze go cukną. Ma jeszcze rok kontraktu, także w zimie będzie rewanż.
No to pozdrowimy Grabkę.
Ciepło, nie?
Bardzo ciepło. A w ogóle wyjaśnij tutaj, czemu dzisiaj trenujemy akurat.
Mocne opady deszczu sprawiły to, że Chcemy oszczędzać też boisko, które jest dla nas udostępnione, bardzo dobre. Także dzisiaj mamy trening wprowadzający, idziemy na sztuczny tor.
No i wszystko jasne. Johnny, ty żyjesz? Żyjesz?
Tak. Ja będę, wiesz, za niedługo il capitano tutaj, nie ma problemu.
Ty kapitan?
Ja biorę, no to odpowiedzialność. Trzeba już. Pierwszy obcokrajowiec, wszystko. Podania pomiędzy bramki.
Dawaj, dawaj, dawaj. Jest to jedno. Lewa. Prawa. Trzymaj, nie skaczę po tej ręce. O, tak, jest ręka wysoko. Tak, tak jest.
czternaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, czas, dwadzieścia, dwadzieścia, podanie, dwa, jeden, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, rekord, dwadzieścia siedem, osiem, osiem,
Ten e, Lerant ma tak nogę ułożoną, no.
Lewą. No tak, no bo w prawej masz sztuczne kolano, sztuczne biodro, dlatego lewą musiał grać.
Lewą? Ale no, myślę, że na następnym treningu musi trener go przebić.
Ale zaraz. Proszę tak. Ale, ale proszę, żebyś zapytał jednego z zawodników, którzy byli tam.
Tak? Tam, okej.
Tylko takiego, kto powie prawdę, bo niektórzy to mogą oszukać. Czekaj.
Ilkaja, Bednara. Kto strzelił najładniejszego rzut, najładniejszy rzut wolny na tamtą bramkę?
Tak? No, no dobrze, to, to poznajmy odpowiedź.
Proszę, zrób to dla mnie. Nie, no ja chcę, żebyś usłyszał od piłkarza.
Okej, ale ja chcia, chcę wiedzieć, czy mi mówi prawdę.
No to jak ci powie, to potem mi powiesz, co powiedział, to ci powiem, czy powiedział prawdę.
To pytamy Bediego. Bedi, jest sprawa.
Tak jest. Słucham.
Bo ja niestety tam nie byłem.
Tak.
Na tamtej tutaj e, uderzeniach i trener... Jest pytanie.
Tak.
Kto e, oddał najładniejszy rzut wolny?
<laughs> No, muszę powiedzieć, dobre parę takich zawodników było, ale myślę, że tak najbardziej by Grabarkę zaba- zabolało ta brameczka od trenera, która szła w okno.
Od którego trenerów?
Trener Daniel.
A to jest ustawione czy nie? Czy naprawdę tak było? Bo ja nie widziałem.
Nie, było, było dobra, naprawdę. Tak z krótkiej nóżki, technicznie, górny, prawy róg. Dobrze to wyglądało.
No dobra, to zaczęliśmy z tobą, to zakończmy i podsumujmy z tobą, jak trening pierwszy.
Pierwszy bardzo fajnie, dużo zabawy, dużo uśmiechu. Myślę, że tak można dobrze zacząć obóz i widzimy się jutro.